Cześć, tu Mieszko Slime. Dzisiaj robimy slime'a z piaskiem kinetycznym. Zacznijmy sobie od wrzucenia piaska kin- piasku kinetycznego. Jakoś ładnie, jakąś ładną ilość go wrzucimy. O, gdzieś, gdzieś coś takiego, no. No, chowamy resztę. Teraz wlewam klej. Przezroczysty najlepszy jest. Bo jak wleję przezroczysty klej, to będzie ładnie widać ziarenka piasku kinetycznego. Trzeba go tak rozgnieść, żeby się połączył z klejem. Taka papka powstała. Dobrze. Teraz dodaję do niego aktywator. Mieszamy. Sprawdzam, czy się nie klei. Klei się. Trzeba dodać jeszcze troszkę aktywatora, ale nie dużo, bo już się mało klei. Wytrę ręce i dodam więcej kleju. Mieszamy, żeby wszystko razem wymieszać. Teraz dodaję trochę aktywatora.
Slime gotowy. Jeszcze troszkę się klei, więc dodam do niego jeszcze troszkę aktywatora, ale to już bardzo niedużo. I to jeżeli komuś się nie podoba taka, taki bardzo nielepki, no to może nie dodawać. Nie trzeba tak, tego, tej końcóweczki dodawać. Nawet jest bardzo rozciągliwy, jak na takiego slime'a z piaskiem kinetycznym. No to slime gotowy. Fajnie się rozciąga. No tyle. Proszę o komentarze.